Popieram strajk nauczycieli, upokorzenie stop, bądźmy silni i zwarci, stop absurdom w edukacji, liczne pomarańczowe wykrzykniki. Takie hasła wspierały trwający od ósmego kwietnia bezterminowy strajk nauczycieli. Wiec poparcia na leszczyńskim rynku zgromadził niespotykaną w ostatnim czasie liczbę osób. Obecni byli nauczyciele, rodzice, uczniowie. Nauczyciele mają święte prawo do strajku, mówił w Lesznie mecenas Michał Wawrykiewicz. W czwartek osiemnastego kwietnia o godzinie czternastej w sali sesyjnej Urzędu Miejskiego zbiorą się leszczyńscy radni. Na czwartkowej sesji radni podejmą decyzję o nadaniu odznaczeń zasłużony dla miasta Leszna. Marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak i prezydent Łukasz Borowiak podpisali w Poznaniu umowę dotyczącą modernizacji budynku przy placu Metziga pod nowy gmach biblioteki. Wiesław Dobruszek piętnaście lat temu napisał swoją pierwszą książkę pod tytułem Żużlowe A B C. Na przestrzeni tych wszystkich lat pojawiały się kolejne książki, które okazały się być skarbnicą wiedzy dla wszystkich fanów żużla.